Dzień dobry, moje drogie wagi, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do czytania Kulminacja lata, czyli odkryj to, co niewidoczne. Sierpień to miesiąc kulminacyjny lata przecież, czas obfitości, czas żniw, czas podsumowań też dotychczasowej pracy i przygotowań do powolnego zwrotu ku jesieni, ku introspekcji jesieni. Zostawmy to, chciało nam zostać na stole, czyli co działa na moją korzyść, jakie jeszcze, ale jeszcze tego nie zauważam, jakie aspekty działają na Twoją korzyść, ukryty sprzymierzeniec, niewidoczna korzyść, co w Twoim życiu wymaga teraz praktycznego działania tu i teraz, najważniejszy obszar do ogarnięcia w sierpniu, krótko mówiąc, jak mogę efektywniej, najefektywniej wykorzystywać swoją energię, swój czas, czyli kierunek, w którym warto inwestować swoje siły. Chodzi o pracę, o relacje, o zdrowie, o finanse. Moim zdaniem u Was chodzi o relacje. Co lub kto może mnie zaskoczyć? Element trochę suspensu, tak? Czyli jakaś niespodzianka, pomoc z niespodziewanej strony, czasem przeszkoda, element, słuchajcie, ziarna, który powinnaś zasiać z myślą o jesieni, moja droga wago, decyzja, działanie lub intencja, która po prostu zaprocentuje Ci później. To, co Cię wspiera, to jasność Twojego umysłu, intelektualna precyzja i co za tym idzie, możliwość odcięcia od siebie jakiejś iluzji. Nawet jeśli teraz czujesz chaos lub emocjonalne zamieszanie, to masz w sobie gotowość do takiego trzeźwego rozeznania, jak sprawy naprawdę wyglądają, do podjęcia decyzji, do powiedzenia dość lub tak, to jest prawda, to jest moja prawda, koniec, kropka. Twój wewnętrzny miecz prawdy już działa i on się nam tutaj pokazał. Może nie w pełni go dostrzegasz, ale jest w tobie ta klarowność, której warto zaufać. Co wymaga od ciebie praktycznego działania tu i teraz? W odpowiedzi na tę kwestię pokazała nam się energia karty piątki kielichów, czyli czas trochę zaakceptować rozczarowanie i po prostu ruszyć dalej. Praktycznym działaniem jest emocjonalnie domknięcie czegoś. Może żalu, może poczucia winy, może rozczarowania wobec siebie, wobec innych, więc zamiast skupiać się na tym, co nie wyszło, zobacz to, co nadal stoi za tobą, pozostałe dwa kielichy, tak? To moment, by aktywnie przekierować swoją uwagę, żeby zrobić coś konkretnego. Po co? Po to, żeby wrócić do równowagi. Jak możesz najefektywniej wykorzystać swoją energię i czas? Paź monet tutaj. Czyli rozwijaj coś nowego, tak? Paź kielichów, przepraszam, nie paź monet. Czyli bądź dla siebie, rozwijaj coś małego, rozwijaj coś małymi krokami i dla mnie to jest w tym momencie emocjonalność wobec siebie samej, siebie samego.
Współczucie sobie samej, sobie samemu. Powolne otwieranie się, emocjonalne otwieranie się na nowy projekt, na nową osobę, dbałość o siebie, inwestycja energii w swoją emocjonalność, w siebie samego. Okay? Bycie dla siebie po prostu dobrym, nie rzucanie się na głęboką wodę, działanie z takim poczuciem, czy to mi sprzyja, czy to jest dla mnie, czy to mnie odżywia, czy to mi sprawia radość, ok? Na tym się koncentruj, takie może zadawaj sobie pytania, zanim zdecydujesz się w coś zainwestować swój czas, swoją energię. Co lub kto może Cię zaskoczyć? Energia siódemki monet, czyli troszeczkę taka energia z gatunku, że zaskoczy Cię coś, co już, nazwijmy to, zasiałeś, zasiałaś wcześniej i po prostu zacznie to dawać owoce, chociaż wolno, ale jednak. Może to być taki, powiedziałabym, proces, który wydawał się być opóźniony lub działanie bez efektu, ale jednak sytuacja dojrzewa. Może to być nieoczekiwana nagroda na przykład za cierpliwość, tak? Coś zaczyna rosnąć pomimo braku widocznych oznak. To również może być zaskakujące poczucie, które skłania nas do odpowiedzi na pytanie, czy warto czekać, więc obserwuj uważnie to, co chcesz nadal pielęgnować, droga wago. Jakie ziarno powinnaś teraz zasiać z myślą o jesieni? No i mamy asa monet, czyli daj sobie, daj czemuś, daj komuś, zasiej nową szansę na stabilność, na bezpieczeństwo, na rozwój również materialny, bo to jest dobry czas, żeby rozpocząć coś konkretnego. Nowy projekt, oszczędzanie, inwestycje w siebie, w zdrowie, w naukę lub w związek, który ma potencjał rozwoju po prostu. Dlaczego? Dlatego, że as monet to jest solidny fundament, to ziarenko, które może urosnąć w coś trwałego, jeśli poświęcisz mu uwagę i cierpliwość. I zwróć uwagę, że to wszystko prowadziła nam energia pazia monet, czyli działania, rozwijania czegoś nowego małymi, realistycznymi krokami, tak? I ten paź monet, nawet tutaj na tej karcie zilustrowany, to trochę karta ucznia. Może oznaczać nowy projekt, naukę, plan finansowy. Więc inwestując energię w konkretne umiejętności i w praktyczne działania, sprawisz, że to przyniesie Ci efekt z czasem, efekt jesienią, ok? Więc Twoją ukrytą siłą jest jasność myśli, zaufanie do własnego intelektu. Należy pozwolić odejść temu, co już nie służy emocjonalnie. Należy zadbać o siebie, zainwestować w swoją emocjonalność, w to, żeby się powoli otwierać na życie, na radość życia, na drugą osobę być może. Być może przeprosić kogoś, to jest też taka energia tutaj. Zaskoczyć Cię może cierpliwość, która zacznie procentować, nawet jeśli nie będzie widać efektów od razu. A na pewno zwrócić uwagę, żeby zainteresować się i zasiać tym wszystkim, co przyniesie Ci stabilizację, tym wszystkim, co jest konkretne, co jest nowe i realne i też wartościowe z Twojego punktu widzenia. Dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.